The world we live in, Lord, it's such a wonderful place, yeah. Eyes of the world, yeah. Lord, they're straining to see the eyes of the world. Oh, yeah. Need to be free, yeah. The world we live in, Lord, it's changing day to day. The eyes of the world, yeah. Lord, they're straining to see the eyes of the world. Oh, yeah. Need to be free. Oh, free. Free. One world, your world, new world order. The world we live in, Lord, it's such a wonderful place, yeah. Eyes of the world, yeah. Lord, they're straining to see the eyes of the world. Oh, yeah. Need to be free, yeah.
The world we live in, Lord, it's changing day to day. The eyes of the world, yeah. Lord, they're straining to see the eyes of the world. Oh, yeah. Need to be free. Oh, free. Free. One world, your world, new world order.
Przemek po dwóch dniach i wczorajszym wyciągnięciu wniosków dzisiaj podjął challenge i się zjawił na treningu.
Muszę potwierdzić, dzisiaj zdecydowanie lepiej niż wczoraj.
Wczoraj miał zabetonowane łapy i co?
I był masaż w domu.
Był masaż, rozmowa była na temat rozwijania przedramion. Potrenował trochę, żona też.
Dzisiaj lepiej.
I dzisiaj się zjawił pełny wigoru.
Czuję ogromny progres. Pamiętam, jak tu byłem pierwszy raz. To była rzeź trzy lata temu.
Kiedy to było? I?
Podjazdu nie mogłem podjechać.
A teraz skaczesz przez rów.
A teraz kurwa skaczerowy. Co prawda jeszcze tyłem, ale
Pieczątki każdy musiał w życiu zrobić. Ja też dzisiaj robiłem. Tu, tam, przeciwstok.
jakbym zrobił ten przycisk skok, to już by mnie tu nie było. To byś musiał mi R-kę zamówić.
Kurwa, pochowalibyśmy cię pod McDonaldem. Pod res <laughs> restauracja pod Złotymi Łukami, Staropolska.
Ja myślę, że tutaj wielu jest pochowanych.
O.